Grzegorz, jak ty proponujesz? Tutaj zrobimy bodna i co?
Bodna.
Guziki, zrobimy guziczki, 3 guziki. Pedagogiczne nawyki mam we krwi. Kiedyś dbałem o tężyznę fizyczną moich uczniów. Dzisiaj poprawiam manualnie i technicznie mojego pracownika. Nazywam się Andrzej Sewerzyński, prowadzę pracownię tapicerską. W 1979 roku ukończyłem Akademię Wychowania Fizycznego i podjąłem pracę w szkole podstawowej. Przepracowałem tam 8 lat. Jednocześnie pracując w szkole odbywałem praktykę u mojego ojca, szkoląc się, kształcąc w zawodzie tapicer. Ta każda sprężyna musi być przewiązana w 4 miejscach. I będzie zrobiona ramka, będzie to wypełnione odpowiednim materiałem. Czy Państwo
Tak, wyrażamy zgodę.
wyrażacie na to zgodę? Pierwszym tapicerem był mój dziadek Jan Sewerzyński, który otworzył warsztat w Zawierciu w 1936 roku. Był jedynym polskim tapicerem w tym mieście. Dziadek prowadził zakład tapicerski do lat 60. Po nim ten warsztat odziedziczył mój ojciec Jerzy Sewerzyński, który prowadził ten warsztat do lat 80.
Dobry.
W latach 80. przejąłem z kolei ja ten warsztat, który prowadzę do dzisiejszego dnia. Starszej osoby i robimy to tak jak ty robiłeś, to pamiętasz?
No tak jak ja robię, tak, no tak, bo tak się powinno robić właśnie.
No patrz, na tych sprężynach.
Meble się robiło dla wszystkich, no. Tak, no, doktorom, adwokatom, sędziom. Pan holenderski, no to dziedzic był, no jego było stać robotę se zamówić nawet gdzie indziej, ale jednak mojego ojca robił przed wojną. Dużo rzeczy robił tego. No, poza tym, no to jest zawód bardzo ciekawy i bardzo ciekawy zawód. Ja tyle lat robiłem i ludzie byli zadowoleni z mojej roboty. Żadnej reklamacji nie miałem.
Pociągnął mnie ten zawód. W pewnym momencie stwierdziłem, że czas zrezygnować z zawodu nauczyciela. Dlaczego zmieniłem zawód? Z prostego powodu. Lepiej zarabiam. Po drugie, jestem szefem sam dla siebie. Ten zawód daje mi dużo, bo pomagam ludziom. Ludzie są zadowoleni z moich produktów. Ja jestem niezależny finansowo, potrafię utrzymać rodzinę. Również mój ojciec jest ze mnie zadowolony, że podtrzymuje i kontynuuje nasze rodzinne tradycje tapicerskie. Praca tapicera polega na renowacji mebli tapicerowanych, puf, wersalek, foteli, tapczanów. Z moich usług korzysta wielu ludzi, którzy potrzebują zrobić bardzo proste roboty tapicerskie, jak również klienci, którzy przynoszą mi skomplikowane rzeczy w stylu antycznym, gdzie trzeba poświęcić wiele czasu, precyzji i doskonałości rzemiosła tapicerskiego.
A to nie jest ten sam materiał co tego?
Bardzo, bardzo, bardzo podobny. Troszeczkę odcień jest, ciut odcień jest ciemniejszy.
Sądzę, że tak, że tak.
Że ten? Ten?
Tak, tak.
Dobrze.
Prawda?
Wykonujemy usługi dla indywidualnych klientów, jak i dla instytucji. Również wykonujemy meble do kościołów.
Mam prośbę, aby dołożyć do tych stal te ozdobne pineski dekoracyjne albo jakieś inne ćwieki tapicerskie.
Zaproponowałbym może większe. Są to tak zwane taśmy gwoździ ozdobnych, takie ćwieki. I my tutaj to zrobimy po kancie. Także, że na pewno dopasujemy i dogramy do tego stylu.
Dziadek, ojciec pana Andrzeja Sewerzyńskiego wykonywał do pierwszej parafii zawierciańskiej, do kolegiaty świętych apostołów Piotra i Pawła wiele mebli. Pan Andrzej poprawiał po nich tapicerkę, bo jest naturalne, że te materiały z czasem ulegają zniszczeniu. Ja siedzę tu na sofie, na kanapie, którą właśnie wykonywał dziadek pana Andrzeja. Natomiast pan Andrzej tą tapicerkę tutaj wymieniał, poprawiał.
Aby zostać tapicerem, trzeba ukończyć trzyletnią szkołę zawodową i trzyletnią praktykę w zakładzie tapicerskim. Następnie ukończyć kurs, który kończy się egzaminem czeladniczym w Izbie Rzemieślniczej w Katowicach. Jestem członkiem Cechu Rzemiosł Różnych w Zawierciu, gdzie pełnię funkcję podstarszego. Jednocześnie jestem w komisji egzaminacyjnej przy Izbie Rzemieślniczej w Katowicach, w komisji egzaminacyjnej tapicerstwo. Muszę stwierdzić, że wiele osób zdaje ten egzamin i uważam, że młodzież nie powinna przerażać się egzaminem. Jest to egzamin niezbyt trudny, niezbyt skomplikowany i na pewno każdy, który przystąpi do tego egzaminu, da sobie radę. W mojej karierze zawodowej wykształciłem 11 uczniów. Niektórzy uczniowie otworzyli sobie swoje zakłady tapicerskie. Jeden uczeń, który zdobył egzamin czeladniczy, pracuje u mnie od 11 lat i jest rzetelnym, sumiennym pracownikiem, z którego jestem bardzo zadowolony.
Co dzień się wykonuje coś innego, nie jak na taśmie, że się trzeba robić ten sam detal. Polecam go wszystkim. Wykonujemy krzesła, fotele, kanapy, wersalki.
Podobnego jeszcze do tego miałby pan?
Jeszcze coś ciekawszego, może bardziej, taką antarię. Proszę zerknąć, jeżeli Państwu się to podoba. Jest w tych trzech kolorach. Jasna, średni brąz i ciemny brąz. Aby zostać dobrym tapicerem, trzeba być rzetelnym, solidnym i wykonywać swoje usługi tapicerskie w określonym terminie. Zawód tapicer jest zawodem z przyszłością, ponieważ ludzie potrzebują dobrze wykonanego mebla, na którym mogą po ciężkiej pracy wypocząć na krześle, fotelu czy kanapie.
Wykonuję ten zawód dla wygody, bo jestem od tego, aby tworzyć wygodne meble. Najbardziej się cieszę, kiedy klient jest zadowolony z mojego wyrobu.